Witamy Was bardzo serdecznie na naszym kanale.
Jestem z Oskarem, a ze mną jest Oskar, ale dojdzie do nas już trzecia osoba, tak może za tydzień. Z- zobaczymy.
Jeszcze imienia nie zdradzimy.
Możliwe, że na live'ie. Ale to jak się zgodzi.
No, może, może już na, może już ta osoba będzie na live'ie. To będzie dobre.
Może. Bo jeszcze tego nie wiem.
A tak, w ogóle są y, nowe ustalenia. Live będzie w sobotę. Ogółem.
O siedemnastej lub yy, szesnastej.
No, gdzieś koło w godzinach późniejszych. Gdzieś tak od, od szesnastej do osiemnastej spodziewajcie się live'a.
Dokładnie, bo yy, chodź do mnie na... Yy, jesteś na prawym korycie jakby.
Yy, nie, jestem na lewym i jem o elo.
O, elo. Daj. Pa, jakie duże ślimaki.
No.
Jak yy, będziemy ogólnie rekinami, to będziemy mogli je zjeść.
Wow.
To nam dużo expa da.
No i dzisiaj sobie gramy znowu w mope kropka i o.
To na razie
Napiszcie w...
tak, będą pojawiały po dwa odcinki.
bardzo... Ja mam bardzo ważną rzecz, poczekaj Adam. Bardzo ważna rzecz.
Hmm?
Napiszcie w komentarzu, jaką grę byście chcieli. My wybierzemy taką najlepszą. O.
Zombies kropka i o y, lub mope kropka i o, a Zombies kropka i o to jeszcze ten materiał się pojawi u nas i u was chyba dziś. Chyba.
Lub, lub Roblox. Jeszcze Roblox jest do wyboru.
No to też. I piszcie też jaki tryb. Lub jakiś nam polecacie, to też pisz, piszcie.
Albo zróbcie swój tryb i powiedzcie, jak się nazywa. Bo wiesz, Adam, że w Robloxie da się tworzyć własne gry.
To też. No wiem.
No, no to, no tak, twórczo, twórczość naszych widzów. Stwórzcie własne tryby w Robloxie. No i będzie dobrze. My w nie spróbujemy zagrać wszystkie.
Dokładnie. A na live będzie...
Może na live'ie zagramy w nie.
Następną grę, jaką nagramy, to będzie Zombies kropka i o, później pojawi się z tego drugi odcinek, a później już z Robloxa.
No. A potem po Robloxie wy już wybierzecie grę. Może być jakaś przeglądarkowa.
Do...
Najlepiej przeglądarkowa.
Dokładnie, bo my takie głównie nagrywamy. Gdzie jesteś, Oskar?
No ja jestem na lewym, kor lewym korycie, lewa góra.
Dobra, to już do ciebie idę, bo jestem na prawym.
A i wpadajcie na nasz ka na mój kanał prywatny Oski z dużej i Mik. Podam wam link w opisie do mojego kanału. A Adam na pewno za niedługo założy swój, tak? Czy nie?
No, dokładnie już mam pomysł na nazwę, ale niczego nie zdradzam.
<clears throat> No.
Znaczy, <clears throat> zdradzam.
Nie zdradzaj nic. Nie zdradzaj, bo to będzie niespodzianka.
Dokładnie.
Podam wam link w opisie do mojego kanału i będzie dobrze.
A ja podam już jak będzie film z... No chyba już tak tydzień później może będzie już mój kanał.
No to będę podawał jeszcze twój kanał.
Także będzie ok.
No, będziemy git wszyscy.
Gdzie jesteś teraz dokładnie?
Wszyscy będziemy git. Yy, Lewa góra, lewe koryto.
No. Jako krab mogę wspinać się po drzewach. Nie wiem, nie wiem jak to możliwe.
Tak? No dziwne.
Dobra, to ja już tam do ciebie lecę, bo ja jestem krabem i ogólnie nie muszę, nie muszę yy, przez koryto.
A ja tu jestem na tym korycie.
No ja już jestem.
I piszcie, pamiętajcie, piszcie propozycje gier, w jakie możemy zagrać.
Jestem konikiem.
I możecie też stworzyć swoje gry w Robloxie. I my w nie zagramy.
Dokładnie.
Tak?
Tak.
Dokładnie.
Jesteśmy jakby testerami gier. A ja jestem yy, konikiem wodnym, czy jakoś tak on się nazywał.
Wow. A ja jestem dalej krabem.
A gdzie jesteś dokładnie?
Lewe koryto, góra, środek.
Jak to lewy koryto? Jak ja... A, łapa. Co?
Chodźmy, spotkajmy się w górnym tym przejściu z lewego koryta do prawego.
Nieważne. Ja, to chodzi na lewe, na prawe koryto, bo tam są bardzo, bo tu jest bardzo dużo jedzenia.
O nie, jakiś chłop czerwony, jakiś renifer. Skąd renifer na wodzie w ogóle?
On cię może zjeść, to uciekaj, bo w wodzie one nie są zbytnio szybkie. Jak renifer to musi być z zimowego.
No. Dziwne.
Dobra, to chodź tu do mnie, na lewe koryto. Tu jest dużo jedzenia.
Idę przez ziemię. O nie, woda mi się zużywa i nie mogę znaleźć wody. Jest problem.
Ale szybko czy wolno?
O, ten ninja. O nie!
Jaki ninja?
Jakiś ninja mnie goni, chce mnie zjeść. Nie mogę się znaleźć, bo tu mam takie coś. Ha, schowałem się w dziurze i co? I teraz jazda, ucieczka.
Jak? Ej, jaki ninja?
No jakiś ninja. Chodzi i tak się nazywa.
A, łapę, łapę. Nie, nawet nie ma go na tabeli.
Idziemy sobie.
Dobra, chodź do mnie na prawe koryto, bo tu mam dużego diamenta. I tu już będzie trochę więcej.
Idę przez górę. Wiesz, że żaba w tej grze umie skakać?
To jestem koło ciebie, ja jestem centralnie na prostej góry. No.
Czyli jesteś na górze, tak?
No?
Ok, to ja tam już lecę.
Hmm.
Okej. To na ciebie czekam.
Czemu ja lecę pod prąd tak w ogóle?
Ja jestem aktualnie flamingiem.
Dziwne, bo lecę pod prąd, teraz to zauważyłem.
Serio?
No, mój krab idzie pod prąd sobie. Pewnie w dół jest z prądem.
A jak jedzenie flaming?
Pewnie jakbym poszedł na dole, to bym z prądem poszedł.
No najpewniej, najpewniej.
O, jestem!
Jesteś?
Idę na górę od razu.
No ja jestem już na lewym korytarzu, na ogóle. A, bo ty jesteś pode mną.
Jestem na prawym korycie.
Czy ja jestem tutaj.
Prawe koryto teraz nie mogę znaleźć, bo tu mam nagranie. Wy, wy, wy nie widzicie chyba tego czegoś, ale ja tu mam taki kwadracik, że się nagrywa.
A daj mi pasek ja.
Mogę tu zatrzymać nagrywanie i wyłączyć mikrofon.
No czekaj, to chodzi na lewy górny. O, o, witam.
O, elo. Flaming.
Popatrz. Podejdź i masz jedzenie.
O, jedzenie.
Zjedz.
Przyda mi się. Zaraz będę czymś, co, czym się jest dalej. Yeah, jestem, Sarah Horse.
No nie.
Mogę cię ugryźć? Chodź tu.
No, możesz.
Nie, nie mogę cię ugryźć.
Czekaj, czekaj. Zrobię się na wodzie.
Nie. Jest. Dostał jeden raz.
Tutaj, o. Ugryź mnie.
Drugi. Nie, ja tam nie idę. Ekstra boost, co to daje? Wow! Ekstra boost.
No.
O nie, piła!
Akurat to...
Tornado cię zabrało.
No.
O nie, zabrało cię na ląd.
Ale to... No. Ja od razu się wyrespię.
O, olo. O nie!
A sorry. Sorry.
Czekaj, chodź tu. Chodź tu jesteś.
Nie idź za mną, nie idź za mną.
Chodź tu. A.
Tu jest diament. Nie idź za mną. Bo możesz...
Weźmiesz mi go tu przyniesiesz?
Okej, ja już go ci niosę. A trochę to potrwa.
Ja tu siedzę w dziurze jak coś.
Okej. Ja już idę.
Teraz wyszłem. O, widzę cię. Nie, tornado!
No.
Idzie, wciągnij ci tego diamenta. Trzeba go bronić. Nie ma. Nie ma!
Do jedzenia ja muszę.
Ekstra boost. Nie. Tornado, idź mi stąd.
Spoko, to mi się nie dzieje mi się nic. Ja jestem ogólnie lądowym.
Ale by klejnota wzięło i wiesz. I by nie było klejnota.
Ale wiem, o co ci chodzi.
No. I by był problem.
My za siedem minut musimy kończyć.
No, za minutkę jeszcze, bo zaraz będzie, za minutę będzie dziesięć minut.
Czyli
No to wam tu.
no to może tak cztery minuty, za, za cztery minuty możemy już ten materiał kończyć.
O!
Strasznie dużo mam.
O nie, porwało mnie! Na ziemię mnie porwało, super.
Słabo.
Jest!
Dobra, chodź.
Nie, ty nie zabijesz. Czekaj. Ale szybko klejnot.
Nie, spoko.
Ładuje mi.
O, ja już prawie jestem kolejnym, na kolejnej ewolucji.
Te klejnoty są super. Te klejnoty są super. A ja już jestem na kolejnej ewolucji. Jestem ptakiem. Jestem tym flamingiem, co ty.
A jestem już... Dobra, chodź, ugryziesz mnie.
O, widzę cię. Nie, mi coś zacięło.
O, teraz mnie ugryź.
Mogę latać, ale wolę nie.
Czekaj, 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 czekaj.
Flamingo.
Teraz mnie ugryź.
O nie, ty mnie zgryziesz.
Ej, automatycznie mi tak bierze.
O nie, zjadłeś mnie!
Ty, ale automatycznie mi tak grało, nie?
Dobra, my już musimy kończyć.
Także... Ja muszę to...
Pamiętajcie, twórzcie swoje gry, polecajcie nam gry, wpadajcie na mój kanał i wpadajcie na live'a, który może będzie.
Może, to zależy od...
Dobra, to pa pa. Pa.